Kryminalne zagadki Podlasia.
Dokładnie dziś mija 15 lat od dramatycznej, wstrząsającej śmierci Anety, która mieszkała w Augustowie. Do Augustowa trafiła z niewielkiej miejscowości Pieńki, położonej właśnie niedaleko obok wspomnianego miasta na północy województwa podlaskiego. Była najstarszym z pięciorga dzieci, postanowiła poszukać szansy na życiową stabilizację w mieście i dlatego wyjechała do Augustowa, gdzie wynajęła niewielki pokój. Czym się zajmowała w Augustowie?
Aneta w Augustowie pracowała jako sprzątaczka w jednym z tamtejszych urzędów. Była osobą bardzo rodzinną. Pomimo tego, że właśnie pracowała w tym mieście, to przyjeżdżała jednak do swojej rodziny. Postanowiła poszukać sobie szansy. Wiadomo, mała wieś, mniejsze możliwości, tym bardziej, że jeszcze czworo rodzeństwa. W pewien sposób i odciążyła, przypuszczam, że rodzinę, no ale pojechała do tego miasta kształtować jakoś swoją przyszłość.
29-letnia kobieta miała głowę pełną marzeń. Marzyła o tym, żeby poznać mężczyznę, żeby założyć z nim rodzinę, mieć dzieci. Stroniła raczej od takiego rozrywkowego trybu życia. Nie była widywana na dyskotekach, gdzieś na jakichś imprezach. To wszystko ją przytłaczało i onieśmielało. W internecie poznała mężczyznę, który wydawał się jej interesujący i umówili się ze sobą 13 października 2008 roku w pobliżu bulwarów nad rzeką Nettą w Augustowie. Miejsce było spokojne, do dzisiaj w ogóle jest takie bardzo oddalone od tłumu, no więc w sumie nic dziwnego, że to właśnie tam para postanowiła się spotkać, ale do tego spotkania niestety nie doszło.
I tutaj relacji co do tego, co konkretnie się stało, tak naprawdę jest kilka. Pewne jest jedno, że spotkała na swojej drodze dwóch braci, Tomasza i Pawła. Tomasz w tamtym momencie miał 23 lata, przyjechał na urlop z Anglii, gdzie mieszkał. Tam miał żonę i malutkie dopiero co urodzone dziecko. Paweł, jego młodszy brat, miał 20 lat, był uczniem lokalnego technikum. Obaj bracia tego feralnego dnia z nudów spożywali alkohol, no i w którymś momencie zobaczyli przechodzącą obok Anetę. W jaki sposób ją zaczepili? W sposób, który w Anecie wzbudził jakieś, powiedzmy, obawy. Dziewczyna zaczęła uciekać.
Różne źródła w różny sposób opisują to, co się wtedy stało. Jedne źródła mówią o tym, że Aneta zaczęła uciekać, inne z kolei, że mężczyźni siłą zaciągnęli ją nad rzekę. Pewne jest jedno, że doszło do ataku. Zabrali jej okulary i zaczęli bić i tak naprawdę bili ją, nie zważając kompletnie na nic. Trochę na oślep. Potem mieli zaciągnąć ją jeszcze w bardziej ustronne miejsce i tam rozebrali do naga. Kiedy jeden z braci ją gwałcił, drugi przeszukiwał jej prywatne rzeczy. Czy znalazł coś tam charakterystycznego?
Pośród wszystkich tych osobistych drobiazgów znalazł kartę bankomatową i prawdopodobnie to wtedy zrodził się w obu braciach ten pomysł, aby skorzystać z okazji, a kobietę przymusić do tego, aby podała numer PIN umożliwiający wypłatę środków.
Najpierw jednak drugi z braci również zgwałcił Anetę i dopiero wtedy przystąpili do takiego brutalnego podania tych danych. Jak się później okazało, kartę jako bezużyteczną wyrzucili do kosza. Najbardziej prawdopodobne jest to, że w połączeniu jeszcze z alkoholem zapomnieli, jakie były ta kombinacja tych cyfr, ale poprzedziły to jeszcze tragiczne wydarzenia, bowiem obaj bracia nie to, że grozili Anecie. Oni po prostu pastwili się, można powiedzieć, że w pewien sposób torturowali ją. Łącznie z tym, że skakali po jej ciele. Później się okazało, że na tym ciele nie było wolnego miejsca, na którym nie byłoby tych śladów właśnie ich napaści. W momencie, kiedy kobieta straciła przytomność, obaj bracia wpadli na najgorszy z możliwych pomysłów. Wrzucili nieprzytomną Anetę do wody. Najbardziej prawdopodobne jest to, że kobieta w tym momencie jeszcze żyła, jeszcze można było jej udzielić pomocy. Jej rzeczy, no bo wcześniej ją rozebrali, również utopili i jak gdyby nigdy nic poszli do miasta, no właśnie wcześniej ta sekwencja ruchu. Jeszcze próbowali chyba wypłacić te pieniądze, czy nawet może tego nie spróbowali, a potem jak gdyby nigdy nic rozeszli się do domów. Tomasz w najbliższych dniach wyjechał do Wielkiej Brytanii, Paweł pozostał na miejscu.
No i Paweł, ten młodszy z braci, ciekawy, czy w ogóle udało się komukolwiek odnaleźć ciało Anety, poszedł w miejsce zbrodni razem ze znajomym 14 października 2008 roku. Towarzyszący Pawłowi chłopak nie był świadomy tak naprawdę, jaki jest prawdziwy cel spaceru, dlatego musiał być naprawdę bardzo zaskoczony, kiedy po chwili na powierzchni wody dostrzegł zwłoki kobiety. I to ten kolega poinformował policję, która krótko go przesłuchała. Paweł, co ważne, nie był w tym czasie obecny przy wyciąganiu ciała Anety z wody. Czyżby jakieś wyrzuty sumienia?
Myślę, że tak, że to najbardziej prawdopodobne wytłumaczenie, że zwyczajnie się przestraszył. Samo to, że w ogóle chciał sprowokować to wyjście nad tą rzekę, ja myślę, że tu już dochodziło do jakichś, powiedzmy, takich zjawisk na poziomie psychicznym. Nie potrafię ich konkretnie czy fachowo nazwać, ale myślę, że już wtedy w jakiś sposób ta sprawa jakoś go gniotła, jakoś go męczyła. Chciał ostatecznie też potwierdzić, co stało się z Anetą, a takich chęci, takich myśli w ogóle przecież nie miał drugi uczestnik, jego rodzony brat. Więc myślę, że tutaj tak właśnie się zadziało, że te wyrzuty sumienia, być może jakieś jeszcze inne emocje czy uczucia spowodowały, że po pierwsze nakierował, być może nawet i nieświadomy tego swojego kolegę na zwłoki Anety, a później ulotnił się, aby w jakiś sposób nie skonfrontować się z widokiem tego ciała, no bo przecież to on doprowadził do tego, jak ta Aneta wyglądała.
Po wydobyciu ciała 29-latki i przeprowadzeniu badań dla śledczych stało się jasne, że kobieta przed śmiercią była torturowana i gwałcona. Do tego wrzucono ją do wody, tak jak mówiłeś, kiedy jeszcze żyła. To wynikło z konkretnych badań. W nocy z 13 na 14 października padał deszcz, który zatarł niestety dużo śladów. No i w dodatku jeszcze kamera monitoringu zainstalowana na jednym z pobliskich barów akurat tego wieczoru nie działała, więc tutaj też nie było żadnych nagrań. Śledczy mieli naprawdę trudne zadanie, ale ostatecznie udało się dotrzeć do tych sprawców. W jaki sposób?
Warto tutaj pamiętać, że nie żyjemy mimo wszystko w próżni. Mówimy też bądź co bądź o XXI wieku i nie o odludnych okolicach jakichś leśnych, czy jeziorów, czy góry, tylko o dużym mieście, jakim jest Augustów. I chyba to w jakiś sposób przeważyło o tym, że jednak sprawców udało się ująć, ale nie tak od razu, bo początek był taki, że tak jak wspomniałeś, wszystkie w zasadzie okoliczności składały się na to, aby zataić to, czego dokonali, aby śledczy nie mogli dojść do tego, że to oni za tym wszystkim stoją. Te zatarte ślady, ten niedziałający monitoring Można by powiedzieć, że chyba okoliczności idealne do tego, aby zbrodnia pozostała w tajemnicy, ale nie, bo jakiś czas później policja zwróciła się o pomoc do pana Michała Fojbusiewicza i emisja jego programu w telewizji, przypomnienie mieszkańcom, głównie Augustowa, tych tragicznych wydarzeń spowodowało, że no właśnie do policji zaczęły spływać informacje zwrotne, bo jednak ludzie coś widzieli, coś słyszeli, czegoś się domyślali. W każdym razie jakiś czas później doszło do ponownego przesłuchania tego młodego człowieka, który idąc kilka miesięcy wcześniej z Pawłem brzegiem rzeki w Augustowie, zauważył ciało Anety. Wtedy podczas tego pierwszego przesłuchania z niewiadomych powodów chłopak nie wspomniał o tym, że nie był sam w momencie ujawnienia tych zwłok. Teraz przy tym kolejnym przesłuchaniu powiedział o Pawle i tak mi się wydaje, to jest taka moja intuicja, że wszystkie rzeczy, które się wydarzały już po śmierci, świadczyły o pewnej, powiedzmy, że słabości psychicznej, czymś takim. Więc kiedy śledczy otrzymali jego nazwisko i wezwali go na przesłuchanie, to wtedy chłopak pękł, przyznał się do tego, co zrobił wraz z bratem. Brat również został zatrzymany.
Do tego zatrzymania doszło w kwietniu 2009 roku. Mężczyźni przyznali się do pobicia, zgwałcenia i obrabowania, natomiast nie przyznali się do wrzucenia Anety do wody. Twierdzili, że wpadła do niej sama. Czy w ogóle mogło być prawdziwe takie tłumaczenie? Pobicie kobiety do nieprzytomności i twierdzenie, że ona sama do tej wody wskoczyła?
To była w sposób oczywisty ich linia obrony, natomiast na badania mówił jednoznacznie, że kobieta była w takim stanie, że o własnych siłach nie mogłaby się doczołgać do brzegu tej wody, a co dopiero do niej wskoczyć.
Najbardziej szokujące z tego wszystkiego jest jednak tłumaczenie motywu sprawców. Oni powiedzieli, że pobili, a ostatecznie już zabili Anetę, bo była brzydka. Czy to można w jakikolwiek sposób racjonalny wytłumaczyć?
Ja muszę przyznać, że nawet miałem pewien problem, kiedy czytałem o tym w publikacjach poświęconych tej sprawie. Jakoś tak nie dowierzałem, że to faktycznie mogli wypowiedzieć świadomi bądź co bądź dorośli ludzie. Pamiętajmy, że jeden z nich miał własne dziecko, żonę. Nie mieści mi się to w głowie, że można w ogóle w ten sposób, nawet jeżeli tak myślałeś, nawet jeżeli tak czułeś, że można to publicznie powiedzieć. Myślę, że to nieprawdopodobne wręcz jakieś właśnie zdziczenie, bestialstwo, agresja. Trudno mi nawet o tym mówić.
Fakty są takie, że obaj mężczyźni usłyszeli wyroki po 25 lat pozbawienia wolności.
Kryminalne zagadki Podlasia.